Każdy z nas doskonale zdaje sobie sprawę z tego, iż obcowanie z naturą, obserwowanie jej łagodzi napięcia i uspokaja system nerwowy. Spacer po lesie, chodzenie boso po trawie czy kontemplowanie otoczenia nad brzegiem wody działa na nas dobroczynnie. Z drugiej zaś strony gwarne ulice miast, zatłoczone miejsca mogą sprawić, że poczujemy zmęczenie, irytację czy złość. Podobnie oddziałuje na nas sztuka. Utwór czy dzieło stworzone przez artystę zabiera nas do świata emocji, wyzwala w nas różnorodne odczucia, komunikuje się z nami w zupełnie inny niż znany nam na co dzień sposób. To uruchamia w nas zupełnie nowe kanały percepcji. Może wzbudzić radość, smutek, lęk lub wywołać gniew. Życie bez emocji, bez ich wyrażania pozostaje jak nietknięta biała kartka papieru. Niezapisana, nienaznaczona emocjami, niezabarwiona sokami życia.